PlayStation Vita z jakiegoś dziwnego powodu cierpi na niedobór prawdziwie oryginalnych i unikalnych tytułów stworzonych tylko i wyłącznie na ten system i nie mających swoich odpowiedników na pozostałych konsolach. Nie czas na rozprawianie, dlaczego tak jest, bo w końcu musimy wam coś powiedzieć o nowej grze studia Media Molecule, Tearaway. Media Molecule w swoim dotychczasowym dorobku posiada ciekawą pozycję indie, Ragdoll Kung Fu na pecety oraz uniwersum Little Big Planet, z którym jest głównie kojarzona. Czy Tearaway sprawi, że gracze będą mówić: o, to oni stworzyli Sackboya i tę świetną grę na Vita? Na to pytanie odpowiecie sobie sami w swoim czasie. W każdym razie, jeśli mowa o produkcji wewnętrznego studia Sony, to zazwyczaj oczekiwania recenzentów jak i graczy są dużo, dużo wyższe niż w przypadku gier od innych producentów. Tym razem nie jest inaczej, więc zacznijmy od tego, czego w zasadzie nie ma. Fabuła. Może to brzmi dziwnie, ale w tej produkcji próżno szukać porywającej historii, wyszukanych kreacji bohaterów, dialogów rozpisanych przez najlepszych scenopisarzy, ratowania świata i tak dalej. Co mamy w zamian? Jeden konkretny cel i przygodę w genialnie zrealizowanym świecie gry. Co ciekawe, to właśnie gracz odgrywa kluczową rolę w Tearaway. W miejscu dawnego słońca powstaje rozdarcie, a w nim widoczny jest gracz we własnej osobie. Technicznie zrealizowane jest to tak, że filmuje nas kamera na froncie Vity. Mniejsza o to, a pomijając fakt sterowania głównym bohaterem, jako istota z innego świata gracz ma możliwość ingerowania w to, co dzieje się na ekranie. Za pomocą ekranu i panelu dotykowego można wręcz wciskać paluchy do gry, przesuwać obiekty, otwierać przejścia i prezenty, a nawet miażdżyć przeciwników. Wracając do wspomnianego celu podróży bohatera lub bohaterki naszej gry, ten jest tylko jeden. Dostarczyć istocie wiadomość. Kto jest istotą? Gracz. I w ten sposób nakręca się cała przygoda, bo w końcu trzeba dotrzeć do finału, a w zasadzie słońca, a jeszcze dokładniej gracza. Pod postacią posłańca kryje się przesympatyczny papierowy ludek o imieniu Iota lub Atoi, w przypadku kiedy wybierzemy inną płeć. Wybór nie ma większego znaczenia, ogranicza się tylko do personalizacji i, co oczywiste, zmian w dialogach. Pod względem grywalności i gameplayu jest lepiej, niż można było się spodziewać. Tearaway wykorzystuje wszystkie możliwości Vity. Jest to jedna z tych produkcji, która nie ogranicza się tylko do wsparcia dla paneli dotykowych i ewentualnie żyroskopu. Podczas zabawy gracz użyje dodatkowo obu kamer i, co zdarza się bardzo rzadko, mikrofonu.
Sterując postacią można skakać, chwytać i rzucać lekkimi obiektami, robić zdjęcia, a nawet turlać się. W późniejszych etapach gry ekwipunek naszego bohatera wzbogaci się o potężną broń, która niestety zostanie nam nieco osłabiona. Ograniczając spoilery, co i jak, dowiecie się podczas gry. W każdym razie twórcy gry zawarli w Tearaway tyle możliwości i kreatywnych pomysłów, że można nimi obdarować jeszcze ze dwie inne gry. Chociaż z drugiej strony brakuje kilku feature'ów, które prezentowane były w pierwszych trailerach produkcji. Mowa tutaj choćby o szerszym wykorzystaniu w walce mikrofonu i potrząsania Vitą. Prawdziwą siłą Tearaway jest genialnie wykreowany papierowy świat. Absolutnie każdy obiekt znajdujący się w grze można odtworzyć za pomocą papieru i własnych zdolności manualnych. Nawet obiekty typowo dynamiczne, takie jak woda czy ogień, animowane zostały naprawdę dobrze i prezentują się wyjątkowo oryginalnie. Aby nadać charakteru i trochę odwzorować unikalny sposób zachowania się prawdziwego papieru, programiści przy niektórych animacjach ograniczyli liczbę klatek do około piętnastu do dwudziestu. Bardzo sprytne posunięcie, które w praniu wygląda trochę jak animacja poklatkowa. Co ciekawe, sami twórcy zachęcają do odwzorowania świata gry. Jak? W trakcie rozrywki można odszukać sześćdziesiąt pięć papierowych modeli, które następnie można pobrać ze strony tearaway kropka me, wydrukować, wyciąć i posklejać. Papercrafty to nie jedyne znajdźki, jakich doszukamy się w grze. Na gracza czekają ukryte prezenty i zadania dodatkowe, które również nagradzane są prezentami wypełnionymi konfetti. Swoją drogą, konfetti jest również walutą, za którą kupujemy dodatkowe dekoracje, a także filtry i obiektywy do aparatu fotograficznego. W kilku słowach, jest co robić, a zdobycie platyny to sama przyjemność. Wiele dobrego można powiedzieć również o warstwie audio produkcji. Za muzykę odpowiadają panowie Brian De Oliveira i Kenneth Young. A to, co stworzyli, można sklasyfikować jako mieszankę neofolku, muzyki elektronicznej i klasycznej. Brzmi dziwnie, takie też jest, ale co najważniejsze, idealnie wpasowuje się w klimat produkcji. Bardzo rzadko słyszy się w grach coś o podobnym brzmieniu. Zaskoczeniem jest również polski dubbing, którego poziom można przyrównać do tego z Little Big Planet. Po raz kolejny potwierdziło się, że polscy aktorzy chyba najlepiej czują się w podkładaniu głosu pod mniej poważne produkcje, którym bliżej do bajek niż thrillerów. Jeśli chodzi o wyświetlany tekst, to również nie odnotowaliśmy żadnych rażących wpadek. Teraz nieco o wadach. Niestety, ale tak jak większość produkcji, również Tearaway nie jest idealne. To, jak gra świetnie się prezentuje, okupione zostało spadkami płynności animacji podczas sytuacji, gdy na ekranie sporo się dzieje. Nie jest to częste, ale wypada o tym wspomnieć. Co ciekawe, w opcjach gry można zredukować efekty cząsteczkowe, zyskując przy tym kilka klatek animacji więcej.
W niektórych miejscach kuleje kamera, która zamiast postaci pokazuje nam kawałek papierowej scenerii. W krytycznych momentach potrafi zmienić swój kąt tak, że skutkuje to samobójstwem naszego bohatera, który skoczył nie tam, gdzie trzeba. To jeśli chodzi o techniczne sprawy. Przyczepić się można jeszcze do wspomnianych wcześniej braków względem pierwszego trailera, trudności rozgrywki czy długości kampanii, która za pierwszym razem nie powinna zabrać wam więcej niż siedem godzin życia. Oczywiście do całej zabawy dochodzi jeszcze masterowanie i opcjonalna zabawa z papierowymi modelami. Reasumując wszystkie za i przeciw, Tearaway to niewątpliwie bardzo oryginalny i świeży tytuł. Wykreowany świat jest niezwykły i magiczny, a przy okazji zabiera nas w bardzo przyjemną podróż, gdzie gracz jest w centrum zainteresowania wirtualnych postaci. Warto się zainteresować tą produkcją z wielu powodów, ale najważniejszym wydaje się fakt, iż nieprędko powstanie porównywalna i równie unikalna produkcja. Prawdziwa perełka, gra dla całej rodziny, a nie tak jak mogłoby się wydawać wyłącznie dla dzieci. Ponadto ze świecą szukać gier czerpiących garściami z możliwości Vity. Za udostępnienie gry do recenzji dziękujemy polskiemu oddziałowi Sony Computer Entertainment.